Bo my mieliśmy być jeszcze przy twoim odcinku w Miami.
Tak, przy wywiadzie z Miami i tam padła, zapraszam, bo tam to jest dla mnie takie w ogóle kuriozalne, takie dziwne aż do oglądania, kiedy Miami odnosi się personalnie do Konopskiego, że tu jest tak, no i chodzi, że Miami jest większy, czy tam mniejszy, czy Konopski jest tylko ta różnica wieku.
No nie wiem, jakie ty masz kompetencje, jakie masz doświadczenie.
Uczestniczył w akcjach międzynarodowych oraz pracował jako agent kontrwywiadu wojskowego, człowiek orkiestra ewidentnie.
Wypowiadając się, no dobra, no chciałeś mnie ośmieszyć. Jeżeli to miało spowodować na celu, nie wiem, jakieś u mnie jakieś obawy psychiczne, nie wiem, lęki, no dobrze, no możesz tak robić, rób tak dalej. Powiem ci tak, w życiu mogą się nasze drogi jeszcze przeciąć.
Te dwa inne światy, wiesz, ten ganiał najsłynniejszych gangsterów w Polsce, a tu się personalnie do Mikołaja Tyla vel Konopski odnosi i to wszystko takie jest dla mnie surrealistyczne, ale irracjonalne, ale wiesz co, Miami w całym tym odcinku, bo się tam zwraca do Dody, też zadaje bardzo wiele trafnych pytań i on ma taki właśnie umysł analityczny i te wnioski wyciąga i on do mnie mówi, że Tomek, zauważyłeś?
Tak.
I to naprawdę jest dziwne, ja podam to tobie do oceny, że zobacz, Dodę atakowało i była na tylu innych portalach, ona się do mnie przyczepiła, ale przede wszystkim Denis. Zobacz na Marconia. Co on na niego mówił, jak go atakował personalnie, jak go pierwszy i tak, jak go dalej atakuje, co on na niego nie wymyśla.
Dalej atakuje.
Nie wiem, cios, ślizga się po tym i tak dalej. I tam było, dobra, zabiję cię, zabiję i tyle. Nikt do nikogo nie wszedł w nocy, ja nie mówię, że to jest Denis, ale nikt do nikogo w nocy nie wszedł, nikt do nikogo nie nagrywa na niego filmu, nikt do, wiesz co chodzi? I Maja mówi, i tak samo Nona, która się nagle odpaliła w obronie Dody i też nagle w obronie Denisa.
Chcę po prostu z pomówienia Denisa zamknąć do więzienia. To jest moje osobiste zdanie.
I nagle są różne te. I on.
W obronie Denisa, a to jest zegar.